One, two, one, two, three.
Hello my friends, witajcie koledzy. Mam transport teraz gołębi w niedzielę do Poznania, Włocławek, Olsztyn, Warszawa, Łódź, Kielce, Wrocław, Katowice, Kraków i Rzeszów. Jeżeli zamówiłeś u mnie gołębie i ci pasuje ta trasa, zadzwoń na mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście lub chcesz sobie zamówić, daj mi znać. W niedzielę na poniedziałek odbiór na trasę Poznań, Włocławek, Olsztyn, Warszawa, Łódź, Kielce, Wrocław, Katowice, Kraków, Rzeszów. Jeżeli chcesz sobie zamówić czy domówić, daj mi znać. Pozdrowienia. Kurier do każdego zadzwoni dwie godziny przed dostawą.
Labą dieną. Nupirkau balandžius iš Kulbackio, iš Vokietijos ir iš jų, iš jų jaunikliai skraido dabar labai gerai. E, turiu du kartus iš eilės pirmą, pirmą vietą Vilniuje ir šeštas, septintas balandis Lietuvoje. Nu tai vat ir viskas. <laughs> Nu.